Bez zbędnego przedłużania, kanałem o największej liczbie udostępnionych filmów na polskim YouTube jest kanał Janusz Jaskółka. Na dzień dzisiejszy przesłał już ich 102 tysiące, jest to kanał o tematyce politycznej. Niż zacznę mówić dalej, muszę zaznaczyć, że wideo, które teraz widzisz, nie pochodzi z kanału Janusz Jaskółka. By udostępniać coś z tego kanału, trzeba mieć pozwolenie właściciela. Jest to nagranie jakiejś awantury sejmowej z innego źródła. Kanał Janusz Jaskółka został założony 4 lipca 2012 roku. Jak już wspomniałem, jest to kanał o tematyce politycznej. Jak możemy wyczytać z opisu, jest to największe w Polsce niezależne archiwum o polityce. Możemy tam obejrzeć wystąpienia i przemowy najróżniejszych polityków ze wszystkich stron. Również na tym kanale możemy oglądać na żywo obrady Sejmu. Przez 11 lat uzbierał się naprawdę pokaźna liczba filmów, a co kilkadziesiąt minut wpływa kolejny film. Ostatnio dodanych zostało 30 filmów jednego dnia. Najstarszy film został dodany już w tym samym dniu, w którym założono ten kanał. Jak wiadomo, materiału, który dostarczają politycy, jest całe mnóstwo, ale i tak szacunek za obrabianie i wrzucanie tego wszystkiego się należy. Dla wielu z nas polityka to same nudy, ale też jest całe mnóstwo ludzi, którzy żyją tym tematem. Na potwierdzenie tej tezy jest liczba ponad 180 milionów wyświetleń tych wszystkich filmów. Czy jakikolwiek kanał przebije tą imponującą liczbę udostępnionych filmów? Link do kanału Janusz Jaskółka znajdziesz w opisie. Cześć!